Witaj na kanale, nazywam się Agata Pieczyńska, jestem coachem i biblijną chrześcijanką. W dzisiejszym filmiku będzie pierwszym filmikiem z serii filmów o emocjonalnie, duchowo zdrowym chrześcijaństwie, opartym na biblijnym zrozumieniu. Dowiesz się o tym, o inteligencji emocjonalnej oraz symptomach, które świadczą o niezdrowej emocjonalnie duchowości. Pierwsza definicja inteligencji emocjonalnej według Wikipedii. Angielski Emotional Intelligence. Kompetencje osobiste człowieka w rozumieniu zdolności rozpoznawania stanów emocjonalnych własnych oraz innych osób, zdolności używania własnych emocji i radzenia sobie ze stanami emocjonalnymi innych osób. Do emocjonalnej inteligencji zalicza się trzy główne grupy kompetencji. Samoświadomość, czyli umiejętność rozpoznawania własnych stanów emocjonalnych, wiedza o własnych uczuciach, wartościach, preferencjach, możliwościach i ocenach. Intuicyjny, czyli świadomość emocjonalna. Samoocena, poczucie własnej wartości, wiara we własne siły, świadomość swoich możliwości, umiejętności, ograniczeń i umiejętności doświadczania własnej osoby niezależnie od sądów innych ludzi. Samokontrola lub samoregulacja, świadomego reagowania na bodźce zewnętrzne i kontrolowania własnych stanów emocjonalnych, umiejętność radzenia sobie ze stresem, kształtowania emocji zgodnych z prawdziwym sobą, normami, zasadami oraz wyznawanymi wartościami. 2. To, kim jesteśmy, składa się z kilku części. Części emocjonalnej, intelektualnej, fizycznej, duchowej oraz socjalnej, która ma wpływ na połączenie z innymi. Ignorowanie jakiejkolwiek części z nas, tego kim jesteśmy, stworzeni na obraz i podobieństwo Boga, ma swoje destrukcyjne konsekwencje. W relacji z Bogiem, naszą relacją z samym sobą, a także relacją z innymi. To, czy ktoś ma dobrze rozwiniętą inteligencję emocjonalną, nie jest widoczne od razu, kiedy poznajemy osobę. Dojrzałość emocjonalna ma nierozłączne powiązanie z dojrzałością duchową i tym, w jaki sposób podążasz w swojej indywidualnej podróży z Jezusem Chrystusem. Oto kilka zachowań, które przejawia osoba z brakiem inteligencji emocjonalnej. Brak cierpliwości. Kiedy trzeba komuś wytłumaczyć, osoba, która ma słabo rozwiniętą inteligencję emocjonalną, nie będzie rozumiała Nie każdy będzie pojmował jej intencje. Brak zrozumienia sytuacji. Trudność z właściwym wyrażaniem emocji w różnych sytuacjach. Wybuchowość lub całkowita obojętność, które utrudniają zrozumienie stanu. Czują brak potrzeby wyrażania różnych opinii. Obwiniają innych o własne problemy. Problemy w relacjach z samym sobą, Bogiem oraz innymi ludźmi. Mają problem z nawiązywaniem oraz utrzymywaniem głębokich, bliskich, stałych kontaktów. Mogą również mieć bardzo słabą adaptację do zmian, akceptacji zmiany oraz adaptacji wobec nowych sytuacji. 3. Jak przejawia się niezdrowa emocjonalnie duchowość? Peter Scazzero w swojej książce Emotionally Healthy Spirituality przedstawia kilka najważniejszych symptomów, które pojawiają się w emocjonalnie niezdrowej duchowości. Jednym z nich jest używanie Boga, aby uciec od Boga. Kiedy to ma miejsce, może występować kilka zachowań. Pierwsze. Wykonywać pracę Boga, aby zaspokoić siebie, a nie Boga. Robić rzeczy, które Bóg nie prosił. Modlenie się o to, aby Bóg wypełnił ich wolę, a nie o to, aby Jego wola była wypełniona w ich życiu. Demonstrowanie chrześcijańskiego zachowania tylko po to, aby ważni ludzie myśleli o nim dobrze. Używają praw biblijnych, aby wydawać sądy i dewaluować innych. Mogą mówić: Pan powiedział mi, że powinienem to zrobić, gdzie prawdą jest, myślę, że Pan powiedział mi, abym to zrobił. Używają Biblii, aby usprawiedliwić grzech w rodzinie, w relacjach, kulturalnych wartościach, w zmianach za ewaluację ich pod nadzorem prowadzenia Boga. Mogą ukrywać się za mową Boga, Pisma Świętego, nie zauważając, uciekając od wewnętrznych rozterek, problemów, części do uzdrowienia. Mogą używać selektywnie biblijnych prawd, aby uniknąć wszystkiego, gdzie potrzebna jest zmiana życiowa. Jeśli rozpoznajesz u siebie lub u innych osób takie zachowania, możesz dojść do wniosku, że potrzebne jest zadbanie o swoją inteligencję emocjonalną, które wpłynie na Twoją relację z Bogiem, relację z samym sobą, relację z innymi. Na czym potrzebujesz się skupić, aby zadbać o swoją inteligencję emocjonalną? Samoświadomość oraz samoobserwacja. Twój rozwój osobisty może polegać na treningu rozpoznawania sygnałów płynących z ciała, świadczących o uczuciach oraz emocjach.
Rozpoznawanie i nazywanie emocji, rozpoznanie różnych sytuacji, w których dane emocje się pojawiają, co pozwala również na wychwycenie schematu oraz bodźców, które wzbudzają dane emocje. Interpretacja na nowo. Zmiana myślenia, myślenie elastyczne oraz zadawanie sobie pytań pomocnych w pracy z emocjami, a także pogłębiające zrozumienie siebie oraz danej sytuacji. Bycie dla siebie dobrym w czasie całego procesu. Zmiany nauki, inteligencji emocjonalnej, empatia wobec siebie oraz nauka miłości do siebie, miłości Boga oraz miłości do innych. Dziękuję za podzielenie się filmikiem. Jeśli interesuje Cię rozwój osobisty, także wchodzenie w świadomą zmianę, zapoznaj się, w czym mogę Cię wesprzeć na stronie agatapieczynskacoaching.pl. Błogosławię w imieniu Jezusa Chrystusa.